Są rzeczy, które powinny pozostać zakopane z czasem, ale czasami przeszłość znajduje sposób na powrót. Cichy, miękki, jak zapomniana lalka z tkaniny na poddaszu. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś cię obserwuje, kiedy jesteś sam? Czy kiedykolwiek poczułeś dreszcze kręgosłupa bez powodu? Jakby niewidzialne oczy podążały za każdym twoim krokiem. Ponieważ są historie, których nie można opowiedzieć i zabawek, których nigdy nie należy dotknąć. Ta historia zaczyna się od starożytnej pamięci o tych, którzy ukrywają się w dolnej części pamięci i kiedy wracają, wydają się bardziej koszmar niż rzeczywistość. Coś, co było w dzieciństwie. Coś, co uśmiechnęło się bez życia, ale wydawało się, że wszystko rozumie. Czy zabawki mogą zachować ból duszy? Czy szwy i linie mogą żyć sekret? Jeśli kiedykolwiek miałeś zabawkę, która spowodowała strach lub miejsce w 1900 domu, które unikało wydatków w nocy, czytaj dalej, ale ostrzegam, są rzeczy, które kiedyś zapamiętały. Nigdy nie wracają do snu. Samochód zatrzymał się przed starą żelazną bramą. Rdzewieści prądy rozbiły się w dotyku, jakby protestowały przeciwko przybyciu. Wahała się przed zejściem. Minęły lata od ostatniej wizyty. Dom wydawał się mniejszy niż pamiętał, ale nadal utrzymywał tę gęstą obecność w powietrzu. Jakby czas tam przestał, lub gorzej, zdeterminowany, aby na nią poczekać. Sekt drewnianych schodów pod stopami był jak stary szept. Każdy krok powtórzył wspomnienia, niektóre słodycze, niektóre nie tyle. Zapach domu był taki sam, mieszanka starzejącej się lawendy i zakorzenionej pleśni. Portrety na ścianach obserwowały wyblakłe oczy, cicho osądzając jego powrót. I nawet gdy popołudniowe słońce wchodzi do okien, wnętrze zawsze wydawało się cienie. Na korytarzu zegar wahadła nadal strzelił 3H15, zawsze 3H15. 3 godziny i 15 to czas, kiedy karetka zabrała swoją martwą babcię. Od tego czasu nikt tam nie mieszkał. I nawet pusty dom wydawał się pełny, pełen wspomnień, tajemnic i czegoś więcej. Czegoś, co nie chciało zostać zapomniane. Cisza była zbyt ciężka, aby być tylko brakiem dźwięku. Otworzyła drzwi pokoju i poczuła chłód. Nie z powodu wiatru, który był w stagnacji, ale dla czegoś, co nie mogłem wymienić. Zasłony drżały lekko, nawet przy zamkniętych oknach.
Fotele pozostały w tym samym miejscu, nienaruszone. Ale na podłodze była poduszka, jakby ktoś właśnie wstał. To nie było możliwe. Dom był zamknięty. Na dole, w pobliżu starej szafki z czerwonej wełny przecinał podłogę. Przykucnęła, by go złapać. Był gęsty, zużyty i zakończony małym otwartym szwem. Serce przyspieszało bez wyraźnego powodu. Dreszcz podszedł do karku jak zimne palce szczotkujące jego skórę. Trzymała drut w kieszeni, nie wiedząc dokładnie dlaczego. W pokoju, w którym spał jako dziecko, łóżko było nadal pokryte tym samym kwiecistym prześcieradłem. W rogu ustawione na pudełku zabawki. Ale to nieobecność przyciągnęła najwięcej uwagi. Stara lalka z tkaniny, jej nie było. Dobrze pamiętała. Zapinane na guziki oczy, ręczna sukienka i ten zbyt dziwny uśmiech, aby być dziecinnym. Gdzie miało się przestać? Później, kiedy zwróciła się do światła kuchennego, usłyszała dźwięk czegoś drapania po podłodze. Powolny, jak paznokcie w suchym drewnie. Pobiegł do pokoju, ale nie było nikogo. Znowu upadła poduszka w tym samym miejscu. Odłożyła ją, próbując śmiać się z własnej paranoi. Ale kiedy się odwrócił, przysięgał, że widział figurę w lustrze korytarza. Niska figura i z wełnianą włosami. Przed snem postanowił zapalić świecę na ołtarzu babci. To była tradycja. Płomień krzywił, tańczył i przez chwilę wydawało się, że wychodzi sam. Wysadziła mocno i położyła się. Nie wiedział, że w tym momencie otworzyły się niewidzialne drzwi. A co było po drugiej stronie? Zaczęło się budzić. Następnego ranka światło słoneczne wydawało się słabe, jakby wahało się grać w ten dom. Kawa rozgrzała się na kuchence, ale nie mogła zignorować dźwięku, który usłyszała o świcie. Skrzypnięcie z góry, wstrzymane jak nieśmiałe schody na suficie. Wiedział, co tam jest, stary strych. Miejsce, w którym babcia zawsze mówiła, że nigdy nie przychodzi sam. Wyjście tam było jak wejście w przeszłość. Zaneś drabina jęczała głośno, gdy została pociągnięta. Pył spadł jak zasłona, pokrywając powietrze pachnące zgniłe drewno i ubrania przechowywane przez dziesięciolecia. Z rozstrzelonym sercem wspięła się krok po kroku. Sufit wydawał się niższy niż zwykle. Cisza była tak gęsta, że nawet ich własne kroki wydawały się inwazyjne. Wewnątrz ciemność była prawie całkowita.
Tylko pęknięcie światła weszło do złamanego płytki, tworząc wydłużone cienie. W rogu wyróżniała się stara arka między rozdartymi pudełkami a tkaninami, ale zwróciło uwagę na zapach. Wilgotny, gorzki zapach, coś między starym mięsem a zapomnianymi ubraniami na dole studni. Miała pragnienie. Coś tam było nie tak. Dotknął pokrywki arki. Było zimno, nawet pod dusznym upałem poddasza. Po otwarciu załoga odbiła się echem jak stłumiony krzyk. W środku, wśród wyblakłych koców i kawałków papieru było coś owiniętego białym szmatką. Drżąc, pociągnęła i znalazła tkaninę, ale to nie to samo, co dzieciństwo. Ten został poplamiony, oczy przyciskowe uszyte nierównomiernie i najbardziej niepokojące. Uśmiechnęła się zębami. Zszyte, ale zęby. Poczuł, jak podłoga trzęsą się lekko, jakby dom oddychał. Opuścił tam lalkę i próbował odejść, ale natknął się na coś sztywnego. To był pamiętnik pokryty pyłem i włosami. Gdy go otworzył, rozpoznał pismo swojej babci, ale słowa nie wyglądały jak modlitwy. Mówili o duchowym powstrzymaniu, uszytym pieczęci i frazie powtarzającej się na kilku stronach: nigdy nie cofnij czerwonej więzi. Patrzył na lalkę, zdał sobie sprawę, że na szyi jest czerwony łuk, podobnie jak drut, który znalazł dzień wcześniej. Coś spłonęło w klatce piersiowej, jakby chciał się pojawić fragment prawdy. Wzięła pamiętnik i upadła tak szybko, jak mogła. Ale przed opuszczeniem strychu usłyszał za sobą trzy uderzenia, sekwencjonowany, dokładny, jak ktoś dzwonił wewnątrz arki. W pokoju próbował się uspokoić. Powiedział sobie, że to tylko wiatr, zmęczony umysł, walka o babcię. Ale zapach pleśni był teraz w całym domu. A kiedy spojrzał na kominek, była lalka. Posiedzenie, uśmiechając się, a pętla była trochę luźniejsza niż wcześniej. Patrzyła na lalkę przez długie sekundy. Serce wrzucało uszy jak bęben wojenny. To nie miało sensu. Zostawił lalkę na poddaszu, na dole arki, a teraz była. Siedząc nad kocem kominka, jego głowa nieco się skłonna, jakby obserwowała. Zszyty uśmiech wydawał się szerszy, bardziej żywy. Próbował się przekonać, być może przyniósł lalkę, nie zdając sobie z tego sprawy. Może umysł głosił kawałki. Ale coś w powietrzu powiedziało wręcz przeciwnie. Zapach pleśni był teraz stały, impregnowany nawet na ścianach. Rośliny balkonowe zostały uschnięte, a lustro korytarza zaczęło się zamazać samotnie, jakby ktoś oddychał po drugiej stronie. Postanowiłem dotknąć lalki.
Palce zawahały się, jakby coś niewidocznego zapobiegło kontaktowi. Tkanina była szorstka, zimna i wilgotna. Kiedy ją odwrócił, zobaczył coś wszytego. Czarne słowa, prawie wymazane. Nie jest sama. Żołądek toczył się. Upuścił lalkę i pobiegł do pokoju, ale poczucie obserwowania pozostało na skórze jak zimny pot. W łazience, podczas mycia twarzy, zauważył czerwonawy znak na szyi, jak zarysowanie lub linia. Cóż, gdzie była pętla lalki? Próbowałem zignorować, ale tej nocy sen nie nadszedł. Każdy skrzypek domu wydawał się głośniejszy, bardziej celowy i po raz pierwszy od dzieciństwa bał się zamknąć oczy. O świcie coś się obudziło, niski dźwięk, jakby ktoś szył tuż przy łóżku. Oddech rozbił się, powoli odwrócił twarz i zobaczył. Lalka tam była. Siedząc na następnej poduszce z czerwoną nicią rozciągającą się między miękkimi rękami. I oczy nie wyglądały jak guzik. Wrócili. Ciemny, pusty. Krzyknął, ale nie wyszedł dźwięk. Cały pokój wyglądał na zamrożone. Lalka się nie poruszyła. Po prostu na nią patrzyłem. Aż bez ostrzeżenia drzwi uderzyły mocno. Zapalona świeca wyszła sama, a pokój zanurkował w ciężką ciemność. Kiedy zapalił latarnię telefonu komórkowego, lalka zniknęła, ale na łóżku wciąż tam były białe włosy i luźny guzik. Następnego dnia próbował spalić lalkę. Przeszukał strych i dom, dopóki nie znalazł go ponownie w arce, nietknięty. Grał w alkohol, mecze, papier, ale lalka nie zapaliła się. Brak zapachu spalonego. Tylko lekki szept w niemal niezauważalnym powietrzu, który powiedział coś w stylu „należy tutaj”. W tej chwili zdał sobie sprawę. To nie była już tylko stara zabawka. To była więź i wiązania takiego nie kroi się tak łatwo. Pierwsza noc nocna była dopiero początkiem. Dom wydawał się oddychać nią, jakby obudził się w jej tempie. Każdy pokój miał inny dźwięk, skrzypkę, pęknięcie, szept, który wydawał się powtarzany, prawie jak zapomniana piosenka dla dzieci. Zegar zawsze zatrzymywany o 3:15, teraz zaznaczony tym razem kilka razy dziennie, nawet bez dania liny. Koszmary zaczęły dyskretnie. Marzenia w kolorze czarno-białym, z lalką stojącą w korytarzu, patrząc przez drzwi Ajara. Potem przyszły twarze. Sprzyja, że nie rozpoznała, zszyła imprezy, płacząc bez oczu. Jeden z nich nazwał jego imię, inny powiedział, nadal szyje, a nawet martwa.
I zawsze kończyło się w ten sam sposób. Babcia, siedząc na bujanym krześle, szyjąc coś, to się poruszyło. Zaczęła blokować drzwi, zamykać okna, szuflady uszczelniające. Ale to nie było sensu. Każdego ranka lalka była w innym miejscu. Czasami siedząc na poręczy schodów, inni leżące na kanapie z luźną pętlą, jakby rozpadlił się sam. I pewnej nocy znalazła ją w zlewie z oczami zwróconymi w lustro. Strach zaczął infiltrować ciało jako gorączkę. Nie jadłem już dobrze. Nie byłem już pewien, czy nie śpię. Pewnego razu, kiedy otwierając lodówkę, zobaczył coś, co nie powinno tam być. Krwawy guzik w szklance szklanki. Upadł na kolana płacząc, próbując pamiętać, czy w domu był ktoś. Ale wiedziała, nie była sama. Nigdy nie byłem. Nazywał jedyną żywą ciotką, zapytał o lalkę. Odpowiedź brzmiała cisza i drżący głos. Czy otworzyłeś strych? Kiedy powiedział tak, połączenie spadło. Próbowałem zadzwonić ponownie, brak sygnału. I w tym momencie wszystkie światła w domu mrugnęły 3 razy. Telewizja nazywała się sama, kanał z powietrza, ale coś tam było. Stłumiony dźwięk, jakby ktoś mówił za ekranem. Tej nocy postanowiła spać z włączonym światłem. Świeca, lampa, a nawet piekarnik kuchni były połączone. Ale o 3:15 wszystko wyszło w tym samym czasie. Dom został zanotowany w ciszy. Cisza, dopóki nie usłyszysz dźwięku, tak samo jak zwykle, zadrapania na podłodze, jak ciągnie miękkie paznokcie i bliżej oddychania, słaby, dysząc, tuż za drzwiami. Kiedy w końcu stworzył odwagę otworzyć, korytarz był pusty, ale na podłodze przed drzwiami sypialni narysowała czerwona linia i przycisk. Ten sam przycisk, który wyrzuciła. Teraz jakoś wrócił. I obok, napisane z czymś ciemnym na ścianie, ona po prostu chce grać. Następnego ranka otworzyła starszy pokój starej dziewczyny. Wewnątrz, między złożonymi kocami i fioletami z opóźnionego leku, znalazł drewniane pudełko z ręcznymi zamkami. Nie wyglądało to jak skrzynia wspomnień, ale coś przechowywanego ze strachu. Jaki sekret może zachować tak bardzo gorliwą damę? Odpowiedź nadejdzie szybko i nie byłaby lekka. Z kluczem przymocowanym do naszyjnika ukrytego pod równowagą fotela bilansowego odblokowała pudełko. W środku były luźne, starzejące się i bazgonowani ze dziwnymi symbolami. Wiele zaprojektowanych z liniami szycia, inni z czarną farbą lub coś, co wydawało się suchą krew.
Były to rytuały, zmodyfikowane modlitwy i słowo, które pojawiło się w kółko, zawierają. Jedna strona była oznaczona kawałkiem dochodu. Było w nim konto. Przyszła do mnie w trzecim śnie. Dziecko, które reprezentowała lalka, zagubiona, Raives, poprosił o ciało. Dałem jej materiał. Zszyłem z bólu. Teraz tu dostaje się, jeśli więź pozostaje twarda. Powietrze zniknęło z płuc. Babcia wiedziała, znałem coś, co mieszkało w lalce i utrzymany z zniekształconą linią i wiarą, pamiętał mruknięte modlitwy swojej babci, które nigdy nie wyglądały katolickie. Sposób, w jaki patrzył na lalkę ze strachu, a w noc samodzielnie zamknął strych, mówiąc up tam niedotknięty. W tym czasie wydawało się to szaleństwem osób starszych. Teraz to miało sens. Okropne, tak, ale znaczenie. Babcia była nie tylko krawcową. To był więzień czegoś, co nigdy nie powinno istnieć. Na dole pudełka ostatnia litera podpisała: dla tych, którzy to znajdują, lalka powinna być nienaruszona. Nigdy nie spal, nigdy nie odcinaj przewodów, nigdy nie baw się i nigdy nie mów na głos imienia dziecka. List został rozdarty na końcu, ale nazwa była tam trochę nieczytelna. Zaczęło się od Eli, a reszta została porysowana. Jakby ktoś chciał całkowicie usunąć istnienie. Poszedł do lustra korytarza. Twarz wyglądała blady, bardziej zmęczona. Przez sekundę myślał, że widział kolejną refleksję za swoim. Twarz z uszytym uśmiechem i głodnymi oczami. Szybko się odwrócił, ale nic nie było. Tylko cisza. I na podłodze małe szpilka do szycia. Krwawienie na końcu. Musiała zaakceptować, jej babcia coś tam zapieczętowała. Uszył z igłą i duszą, aresztowany między chusteczkami i modlitwami. A teraz z zabitą babcią. Aresztowanie zaczęło się usuwać. Brakowało zrozumienia dlaczego. Dlaczego lalka wydawała się z nią związana? Dlaczego demonstracje zaczęły się dopiero po ich przybyciu? A na dole umysłu pytanie, które nie odważyła się zapytać na głos, czy babcia uszyła odpowiednią duszę. Tej nocy postanowiła oglądać lalkę. Położył ją na stole w pokoju i pozostał w pobliskim fotelu z światłem i pamiętnikiem jej babci w ręku. Zegar oznaczył 20:04. Cisza wydawała się zawierać oddech domu. Brak dźwięku, bez wiatru, brak ruchu, dopóki zapalona świeca zaczęła kapać. Wręcz przeciwnie, krople wzrosły.
Po pierwsze myślał, że to zmęczenie. Wszedł mocno na podłogę, aby odstraszyć zły sen. Ale kiedy znów patrzyła, lalka leżała na jej brzuchu, a krzesło stołowe z dala. Trzy palce wełny brudnych i wydatków wydawały się wskazywać na schody. Wziął głęboki oddech. Wstał powoli. Dźwięk czegoś światła pochodzi z góry. Wspinał się na każdy krok, a jego dusza utknęła w jego klatce piersiowej. Na górze nic, tylko ciemny korytarz i coraz bardziej gęsty zapach mokrego tkaniny. Odwrócił się do pokoju i tam była. Lalka teraz siedzi na komodzie, z głową przechyloną na bok i wiszącymi ramionami, jakby coś się spodziewał. Czerwona linia szyi była bardziej luźna, znacznie więcej. Pobiegł do niej. Ścisnął pętlę, mocno związany, ale coś w lalce zareagowało. Tkanina była sztywna. Wydawało się, że oczy przyciskowe towarzyszą ich palcom. A potem poczuł, że w dłoni tworzy się niewielkie zadrapanie. Cienkie cięcie, jakby niewidoczna linia szyła jego ciało. Krzyknął. Rzuciłem lalkę na podłogę, a kiedy dotykając podłogi, zaśmiała się. Ostry dźwięk, stłumiony, niemożliwy. Następnego ranka drzwiami było Ajar. Rzecz, którą przysięgała, zamknęła poprzedniej nocy, w progu przycisk, w balustradzie schodów czerwona nić, a na stole lalka i wróciła, ale teraz z nowością. Na kolanach pojawiła się starsza nuta z krzywymi słowami: graj ze mną. Strach stał się rozpaczy. Szukał kościoła, błogosławieństwa, każdej pomocy. Ale wszyscy, z którymi się skontaktował, wydawali się odejść. Niektórzy wyłączyli się bez słuchania końca zdania. Inni po prostu powiedzieli: jeśli to ona, jesteś już zaznaczony. Nazwa Eli wciąż wibrowała w umyśle, jako echo próbującego się ukończyć. Od dzisiejszej nocy pokoje zaczęły się zmieniać. Drzwi, które kiedyś rankingowały, otworzyły się same. Lustra były pokryte wewnętrzną mgłą i lalka poruszyła się. Wgląd, jakbyś nie ukrywał już swojej obecności. Zaczął chodzić tam i z powrotem, powoli, z dźwiękiem miękkich kroków. Gdy materiał jest ciągnięty na drewno, a potem przyszło najgorsze. O świcie obudziła ją dziecinny głos u stóp łóżka. Słodki, ale zniekształcony głos, który powiedział: krawat jest prawie gotowy. Wstała w skoku, ale lalka nie była już sama. Obok niej był inny, mniejszy.
Szmat z szklanymi oczami, równymi jej, nie mogła zrozumieć. Nowa lalka to była sama replika. Nawet fryzura, ten sam strój z poprzedniego dnia i najbardziej niepokojący detal, mały krój zszyty na lewej dłoni, dokładnie tam, gdzie został ranny. Żołądek toczył się. To nie był przypadek. To było ostrzeżenie, zszyte lustro. Znak, który był kształtowany częściowo z części. Wrócił do pamiętnika swojej babci, desperacko poszukując odpowiedzi. Na ostatnich stronach zamazanym i pośpiesznym pisaniem atramentu czytał: rytuał zawiódł, duch nie był zadowolony, nie chce ciała ani więzi, musi powtórzyć, szyj ponownie. Słowa wydawały się palić siatkówki. Lalka nie chciała zostać zwolniona, chciała się rozprzestrzeniać. Klon, zszyj świat nowymi obecami, a następne to była ona. Przeczytałem odcinek nad czerwonym łukiem. Linia, która zatrzymała ducha, ale pamiętnik wyjaśnił, jeśli pętla rozluźniła się, aż spadła. Lalka nie byłaby już więzieniem i stanie się przewodzącym. Otwarty kanał dla czegoś większego. Poczuł, jak świat się obraca. Pętla lalki była prawie luźna, a teraz był inny, z samą refleksją. W lustrze pokoju zobaczył coś, w co nie chciał wierzyć. Jej odbicie mrugnęło z opóźnieniem. Jeśli poruszyło się inaczej, czasami nie uśmiechało się, kiedy się uśmiechnęła. Za chwilę odbicie zmieniło twarz sam, z powrotem, jakby coś usłyszał w domu. A ona to było wciąż mrożony, brak siły do krzyku. Lalka kopiowała nie tylko ciało, ale duszę. Zszedł do piwnicy domu. Miejsce, które nigdy nie odważyło się odkrywać. Tam znalazł krąg szycia wykonany z szpilek, czerwonych pasm i małych kawałków materiału związanych włosami. Rozdarte stare zdjęcia, zszyte rytuały, w których twarze zostały zastąpione przyciskami. To był ołtarz, a może kostnica wspomnień i tam w centrum zdjęcie babci. Z wyrazem pustym na ścianie, napisany węglem. Każda szef potrzebuje poświęcenia. A obok niego nowsze zdanie, jakby zrobione przez dzieci, jesteś ostatnim wierszem. Oryginalna lalka nie była już tam, gdzie została. Teraz pojawiło się tylko w krótkich spojrzeniach, za drzwiami, w odbiciu łyżki na dole korytarza. I ilekroć się pojawiło, nowa lalka, ta, która wyglądała jak ona, wyglądała bardziej kompletnie. Jakby każdy wygląd pierwszego karmił drugie.
Było już za późno na ucieczkę. Zrozumiała to, próbując opuścić dom i znaleźć świat na zewnątrz, zniekształcony, jakby dom był oddzielony od rzeczywistości, jakby to był kokon, brzuch, gdzie wygenerowano nowe lalki i najgorsze, może babcia nigdy nie mogłaby powstrzymać istoty. Być może było to po prostu zaklęcie. Pierwszy, który został zszyty, Beaty rozpoczęły się o 3:15. Trzy głuche akcenty przy drzwiach sypialni, a następnie cisza. Potem jeszcze trzy, a potem szepty. Kilka, jako głosy dzieci stłumione materiałem. Wiedziała, że nie może już tego zignorować. Dom pulsował teraz obecnością lalki, a raczej lalki. Byli wszędzie. Zszyte kopie dusz, które wcześniej tam mieszkały. Zebrała wszystko, co wiedziała. Strony pamiętnika, czerwone przewody, zdania rozrzucone po domu. Pamiętał instrukcję jego babci. Nie wycinaj, nie pal, nie graj. Ale co by było, gdyby sekret polegał na złamaniu tych zasad? Być może lalka zostanie wzmocniona w strachu i posłuszeństwie. Być może więź można było tylko złamać z pęknięciem. Poszedł do piwnicy. Ustawił krąg z osobistymi efektami swojej babci, dwiema lalkami i lustrem. W centrum zapalił białą świecę, jak czytał na ostatniej stronie. A potem powiedział na głos pełne imię i nazwisko jego babci. Po raz pierwszy. Powietrze było gęste, świeca polizała, a lalka drżała samotnie, bez wiatru. Drugi, ten, który wyglądał jak ona, odwróciła twarz. Powoli. Wyciągnęła linię pętli, zły, z bólem, a wątek zaczął się cofać. Każde cofnięte okrążenie przyniosło nowy dźwięk. Płacz, krzyk, modlitwa. Coś walczyło o przyszycie, ale nie przestała. Zniszcz szmatkę, wytnij przewody. A kiedy rozerwała, oczy przycisk, podłoga drżała, dom jęczał podczas życia. Jakby utrata krwi na ścianach, wszystko wyszło. Kiedy się obudził, był w środku pokoju. Lalki zniknęły. Pęknięte lustro i zegar, oznaczony 7 hastu rano. Po raz pierwszy od dni. Powietrze było lżejsze, cienie już nie tańczyły. Wszystko wskazało, że to się skończyło. Wstała, wzięła głęboki oddech i uśmiechnęła się. Ale kiedy opuścił dom, znalazł coś na werandzie. Przycisk bka i nowy bilet z krzywymi literami. Linia śpi tylko. Pewnego dnia ktoś ponownie szyje.
Nic się z nią nie wzięła. Nawet pamiętnik, bez wspomnień, tylko strach. Strach, który nie jest surowy, ale stały, cichy, jako niewidzialne szycie w duszy. I od tego czasu za każdym razem, gdy patrzy w lustro, sprawdza, czy odbicie mruga wraz z nią. Nie każdy szew jest wykonany z linii i igły. Niektóre są niewidoczne, haftowane w ciszy, przymocowane do skóry pamięci, a czasem do duszy. Lalka babci mogła nigdy nie być tylko zabawką. Być może było to ostrzeżenie, albo gorzej, obietnica. Co jeśli gdzieś kolejna lalka czeka na przebudzenie? Co jeśli ktoś nieświadomie już ciągnie linię, której nigdy nie należy dotknąć? Czy znalazłeś jakiś stary przedmiot, który wyglądał na zbyt żywego? Czy kiedykolwiek czułeś, że coś cię obserwuje, gdy nikt inny nie ma w pobliżu? Podziel się swoją historią w komentarzach, jeśli masz odwagę. Krótkie zasubskrybuj i środowisko majsterkowania, aby nie stracić następnej historii. Może jest bliżej, niż myślisz.